Witam was w kolejnym odcinku Śmieszny Minecraft. Dzisiaj wam pokażę więcej potworów, które są inne. Czyli, no, wiecie, o co mi chodzi, no i powiedzieć wam coś, że skin mi wrócił. Siema, o kurde, nie w to, co jest? Przepraszam was na chwilkę. Zaraz do was wrócę, tylko nie zrobiła mi się z tyłu głowa. Zaraz do was wrócę. Dobrze? Okej. Dobra, już wróciłem, już jestem. Znowu mi się głowa nie zapisała, no ale tym już się nie mogę zająć, ponieważ to jest wina programu, że się nie zapisała. Więc spadłem, a o matko, skąd się to tutaj expa wzięło, wezmę go. Później jak będę grał, mi się przyda. A z wami oczywiście, jak będę grał później. Bo później będziemy grali na survival. Więc będzie spoko. No dobra. Zbiorę tego expa i pokażę wam następne te potwory. Nie wiem, czy jest ich dużo. Jeśli nie ma ich dużo, to pokażę wam oczywiście coś jeszcze. Nie topisz. Niebieski nie topisz. No. Nietoperz jest niebieski. Oczywiście będą też odcinki z Bad Piggies. Przepraszam, że tak no, mówię dziwnie, ale to dlatego, że jestem chory trochę. No i nie wiem. No dobra, no zresztą. I jeszcze tego wam nie pokazałem, że tutaj są nawet te światła, żeby ostrzegawcze tak jakby. To jest jedno, tu drugie. I te światła się jakoś dziwnie krzywo zrobiły. No dobra, więc... No. Nie wiem, co bym wam dzisiaj pokazał, więc tak pomyślę. Wow. Creeper. Idziemy sobie do tego. Świnia, creeper, o dwa creeper. Masz dwa. Czemu ty się nie ruszasz? Creeper. Ty? Creeper to jak to są. O, wybuchłeś.
No, więc tak, za chwilkę do was wrócę, tylko pomyślę, co byśmy mogli tutaj robić. Witam was, wróciłem. Pokażę wam teraz przemalowane klocki. Oczywiście. Więc ja wam puszczę jakąś muzykę, podgłoszę, nie będę się odzywał i zbudujemy z tego jakiś dom. Więc włączę dzień i zaczynajmy. Przepraszam was na chwilkę, zaraz będę. Już jestem. Przepraszam was, ponieważ gadałem przez telefon. To już jestem. Dobra. To ja już nic nie mówię, buduję dalej ten dom.
No i zbudowałem dom. O, przepraszam, trochę się pomyliłem. Jeszcze tutaj o, czerwony miało być. O. <clears throat> Dobrze. No to więc pokazałem wam dzisiaj trochę. Więc no, to pa! Do zobaczenia do następnego odcinka! Cześć!